Siema, tu ekipa Pawła, zostawcie suba i łapę w górę. W dzisiejszym odcinku będziemy tam trochę słuchać tam ważnych informacji. Drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. I pięćdziesięciu subskrybentów, którzy zasubskrybuje mój kanał, pozdrowię na odcinku. Drodzy widzowie, piszcie komentarze, łapki w górę i subskrypcję. A ja już przechodzę do odcinka.
Tego, że...
Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Ternis. Dzisiaj szybki, krótki newsik, ponieważ dokładnie dwadzieścia minut temu, jak nagrywam, Friz na swojego Instagrama wrzucił takie oto nagranie, w którym opowiedział troszeczkę, jak do tego doszło, że miał stłuczkę. W tym odcinku się wszystkiego dowiecie, także zapraszam do oglądania. Tutaj macie ostatnich pięćdziesięciu subskrybentów, bardzo wam dziękuję. Jeśli chcecie się tutaj pojawić, to wiecie co robić, subskrybować wraz z dzwoneczkiem. No a teraz zapraszam do oglądania. Więc dziś rano, czyli trzydziestego pierwszego października w niedzielę, Friz jechał sobie na skoki, po prostu skoki ze spadochronem. E, no i moi drodzy, starszy pan zajechał mu drogę. Friz się tym raczej bardzo nie przejął, ponieważ to nawet nie była jego wina, bardziej się nawet z tego śmiał. Także moi drodzy, zobaczcie sobie teraz całe Instastory.
No i tyle. Pierwszy dzień w Polsce. Ja
A i drodzy widzowie, zanim przejdę do reszty odcinka, dzisiaj mamy szósty, szósty listopad.
pierdzielę. W ogóle pewnie będzie moja wina, chociaż ja nie czuję się w ogóle winny, dlatego że no jest uderzenie z przodu, nie? Jak zawsze jak jest z przodu, no to, no to wiadomo jak to wygląda yy, z winą, ale ja nie czuję się winny, bo pan mi zajechał drogę, po prostu mi się wbił strasznie tak, bez kierunkowskazu i jakby nie popatrzył w lusterko. Mam w sumie nagranie z kamerki, no i zobaczymy, zaraz przyjedzie policja. Lipa. No tak patrzę na to, to maska jest cała, więc poszedł zderzak i osłona lampki, ona pękła tutaj, ale lampa jest cała, działa normalnie, więc yy... kurde, no nie zdążę na skoki. Tego się najbardziej martwię, tego mi najbardziej szkoda. Jezu, tutaj te wszystkie systemy to jest masakra. Ale chyba, chyba ten. No nie zdążę na skoki, ale może na jakiś jeden chociaż zdążę. O, zobaczcie, teraz już jak nowe, o. Normalnie gość mi zajechał drogę, nawet te uderzenia u niego w aucie też jest tak bardzo, z, wiecie, z tyłu z lewej, u mnie jest no zderzak z prawej, co sugeruje, że nie wjechałem mu w tyłek, tylko w jego no, tył boku, bo on tak naprawdę jeszcze był w połowie swojego pasa, nie? Nawet bardziej na swoim pasie. Yy, nie popatrzył w ogóle w lusterko. Boję się, że będzie moja wina, chociaż nie czuję się w ogóle winny tego, temu, temu zderzeniu, temu wypadkowi. No mam nagranie, pewnie będzie do filmu, do kontentu. Oby się nagrało, kurczę. No i tyle.
No szkoda. Co tu więcej gadać? Szkoda też tego pana za mną, nie będę pokazywał, ale no bo to taki starszy pan i, i się mocno zestresował tym, tym wypadkiem. No ciekaw jestem, w ogóle, kurczę, no nie wiem, zobaczymy.
Kamerkę oddaję, wszystko się udało otworzyć.
Udało się?
Tak.
Dobra, to mamy podejść tam? Dobra. Kamerka oddana. Wszystko się udało otworzyć. No to teraz pytanie. Czy na moją korzyść, czy nie? <laughs> Czuję się jak, wiecie, po kartkówce w szkole. Pani sprawdza jeszcze tego samego dnia, w, w, na tej samej lekcji, jak wam poszło. I tak nie wiesz. Wydaje ci się, że dobrze, ale zależy od pani. <laughs>
Panie kierowcy, sprawa jest zakończona, kierowcy ukaraliśmy ten karny, poczekasz chwilę, damy dane do ubezpieczenia, ok? Niech już dziadek jedzie, bo wiadomo.
Dobrze. No właśnie. <laughs> Dzięki. No, no, reakcja P T S, reakcja P T S.
Ja w ogóle widziałem to całe zdarzenie, jechałem na autostradzie i widzę Karola na boku, mówię, kurwa, to na pewno się do... O kurde, no nie no.
Ale mo-, duż, bardzo mocno wygląda, nie? W sensie, to wygląda, że naprawdę się coś stało, kurde.
No. Yy, dokładnie, dokładnie. Z wewnątrz ten, nie masz żadnych problemów, nic nie ten.
Troszkę ściąga w lewo.
No. <laughs> Ale nie no, ogólnie sprawa wygląda tak, że z niczym nie ma problemu, tylko z tym yy, folią, która tu jest.
<laughs> Ale delikatnie. O, no właśnie, tak, zapomniałem to powiedzieć, że z tą folią, ale to niedawno dopiero co wymieniałem to, nie? To jest nowe, bo tu miałem dziurę i na nowo mi okleili, więc to jest nowa folia na całym zderzaku, a teraz zderzak do wymiany i znowu będzie trzeba czekać na tą folię.
Aha.
No nic.
Ale ja i tak się cieszę, bo szczerze, znając e, styl prowadzenia Karola jazdy, no oczywiście bezpieczny, ale dynamiczny, szybki, bałem się, że e, ta folia może nie przetrwać nawet miesiąca, a i tak jak gdyby po takim czasie,
<laughs> Ciekawostka taka, że właśnie wszystko było tak kulturalnie, tak Paweł przed chwilą właśnie mówi, że fajnie jak jest tak kulturalnie i tak było tym razem.
jak się zderzysz z kimś, że ta osoba nie jest jakaś taka ten, no.
Tak, tak, nie ma się co spinać, no bo to już się stało, to nie ma się co, wiesz, nic nie zrobisz.
Nie, nic nie zrobisz, nic nie zrobisz.
Wkurzysz się, nie, nie zmienisz tego, więc właśnie było kulturalnie i na koniec pan też przyszedł do mnie, dał mi rękę, przeprosił, ja mówię, nie ma problemu, ważne, że panu się nic nie stało, że nam się nic nie stało i tyle, no.
Zdrowie jest najważniejsze.
Fura się naprawi. Ja jeszcze zdążyłem na skoki, więc już w ogóle. <laughs>
Więc moi drodzy, to tyle z tego filmu. Dajcie znać, czy podobają wam się takie szybkie informacje z tego, co się wydarzyło w internecie dokładnie przed chwilką. Możecie zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz, będzie mi bardzo miło. No a ja kończę. Do następnego. Cześć.
Siemanko moi drodzy, ja jestem Ternis, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dosłownie przed chwilką, przeglądając sobie O L X-a, natrafiłem na fajne ogłoszenie, e, w którym ktoś sprzedawał cztery iPhony, dwa iPhony sześć S oraz dwa iPhony pięć S bodajże, za łączną kwotę trzystu pięćdziesięciu złotych i napisałem do tej osoby wiadomość prywatną. Jeśli chodzi właśnie o te iPhony sześć S, no to jeden ma słabą baterię, a drugi ma słabą baterię oraz niedziałający głośnik, e, ten do rozmów. Także zapytałem, jaka będzie cena, jakbym chciał kupić jednego iPhone'a sześć S właśnie z tą samą baterią i działającym głośnikiem. Pan mi napisał sto pięćdziesiąt złotych plus przesyłka. E, przesyłka mi tutaj nie będzie potrzebna, ponieważ mam tam jakieś dziesięć kilometrów, e, nawet chyba niecałe, więc umówiliśmy się i zaraz o niego przyjadę. Pytałem sprzedającego, czy wszystko jest sprawne, oprócz baterii, powiedział, że wszystko, więc jestem ciekawy, dlaczego taka niska cena. Więc moi drodzy, zaraz jadę i zobaczymy. Idę jeszcze do bankomatu wypłacić pieniążki i jedziemy sprawdzić telefon. Dobrze widzowie, chyba mnie nawet w ogóle nie widać, ale jadę pod wskazany adres, mam tam niecałe dziesięć kilometrów, także już za jakieś osiem dziesięć minut powinienem być. Yy, właśnie tak mi nawigacja pokazuje, więc jestem ciekaw, w jakim będzie stanie ten telefon. Na zdjęciach wy-, wyglądał na, na stan bardzo dobry, nie było tam żadnych rys ani pęknięć, także mam nadzieję, że będzie to udany zakup. E, wiadomo, najpierw trzeba sprawdzić, a dopiero później kupić. Dobra moi drodzy, wróciłem, wszystko sprawdziłem i zobaczcie, co mam. O, akurat zgasł. Już go sobie sprawdziłem, skonfigurowałem jeszcze przy osobie, która go właśnie sprzedawała, żeby mieć pewność, że wszystko działa. E, sprawdziłem sobie stan baterii. Jak możecie zobaczyć, kondycja baterii to jest osiemdziesiąt osiem procent, także mogło być dużo gorzej. Nie jest w ogóle źle jak na iPhony, które mają no już aż tyle lat. Bateria na pewno była już chociaż raz zmieniana, ponieważ mając osiemdziesiąt osiem procent maksymalnej pojemności, e, no to pewnie ostatnio była wymieniana tak z rok, może półtora roku temu. Ale jak teraz sobie go tak używam z piętnaście minut, to, to muszę powiedzieć, że bateria wcale tak szybko nie schodzi. Zaraz zainstaluję jakieś gierki, między innymi Pokémon Go oraz Wiedźmina, może jakąś jeszcze aplikację i wtedy zobaczymy, czy pod takim większym obciążeniem, e, ten telefon będzie sobie dawał radę. Przypominam, ten telefon wyszedł we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku. I do tej pory jestem zdziwiony, dlaczego tak niska cena, sto pięćdziesiąt złotych. Normalnie ten telefon na O L X-ie jest sprzedawany w kwotach trzystu, czterystu, nawet widziałem pięćset złotych, e, a tutaj naprawdę jest, powiem wam, mega zadbany telefon. Spójrzcie sobie na to. Nie ma tutaj raczej żadnej ryski, telefon jest w bardzo dobrym stanie. Może jedynie w tym miejscu jest delikatne pęknięcie, ale ono w ogóle nic nie robi. Zobaczcie, telefon normalnie śmiga, działa. Na białym tle tutaj jedynie widać jakieś niedoskonałości, nie wiem co to jest, takie na ekranie, ale w ogóle to w niczym nie przeszkadza, jest to mało widoczne, jedynie na właśnie jasnych powierzchniach, tak jak biały kolor. I na pewno dużo osób będzie pytało, jakiego tutaj mamy iOS-a. Zobaczmy to urządzenie. O, czternaście kropka sześć. Do piętnastki nie będę go aktualizował, ponieważ już ten telefon może to mocno spowolnić. A jak na razie to i tak bardzo dobrze ten telefon chodzi.
Co? O kurde. trzydzieści dwa gigabajty pojemności? W ogłoszeniu było napisane, że jest szesnaście gigabajtów. No to nieźle, moi drodzy. trzydzieści dwa gigabajty pojemności, a w ogłoszeniu było szesnaście gigabajtów, czyli na tym jeszcze bardziej zyskałem. Ja mam jakiegoś farta i trafiłem na mega okazję. Musicie to przyznać.
Dzień dobry, witam ponownie, mamy kolejny dzień, jedziemy teraz do lasu, sprawdzimy sobie A R-kę, czyli rozszerzoną rzeczywistość w Pokémon Go oraz przede wszystkim w Wiedźminie, ponieważ tam jest to bardzo dobrze zrobione, wygląda to bardzo realistycznie. No i również wam opowiem o kilku innych ciekawych rzeczach, które zauważyłem w tym telefonie, ponieważ wczoraj wieczorem się jeszcze nim troszkę pobawiłem i znalazłem kilka rzeczy, do których można się przyczepić oraz kilka rzeczy, które są spoko.
Drożej dla was to temat, jak żyje artysta.
O kurwa, jak my się tu zmieścimy teraz? No i poleciały wszystkie. No i poleciały wszystkie Wiedźminy.
O nie, eliksiry wiedźmińskie spadły.
Dobrze, moi drodzy, odpaliłem Wiedźmina wraz z włączonym nagrywaniem, także obciążenie telefonu powinno być jeszcze większe. Jeśli zapytacie, na jakich ustawieniach gram, no to zobaczcie, jakość niska. Tylko i wyłącznie z tego względu, że wtedy mniej spada bateria. Jak dam na średnią, znaczy normalną, bądź ultra, gra bardzo dobrze chodzi. Spójrzcie, gra chodzi idealnie. Jedynie zaraz będziecie mogli zobaczyć sobie na wskaźniku baterii, że będzie on strasznie szybko spadał, więc na potrzeby filmu zostawimy sobie na takiej oto jakości i moi drodzy, zagrajmy sobie, ubijmy jakiegoś tutaj potworka. Odpalam może A R-kę. Proszę bardzo. Odpalamy A R-kę. Gdzie on będzie? Tutaj? O, proszę bardzo, mamy tutaj. W tym momencie są delikatne lagi. Oj tak, w tym momencie są lagi. Nie korzystałem jeszcze z A R-ki na tym telefonie, więc nawet się nie spodziewałem, jak to będzie wyglądać, ale nie jest kolorowo. Kurde, ciężko się gra z takimi lagami, powiem wam. Zaraz sobie, e, przejdziemy na niższą jakość i zobaczymy, jaka będzie różnica. Ja na swoim X-ie, y, zawsze grałem na jakości normalnej, y, ponieważ nawet nie widziałem, y, różnicy między jakością normalną a jakością ultra. Zobaczcie, jak szybko spadła bateria. Mieliśmy ponad pięćdziesiąt procent, mamy teraz czterdzieści jeden procent, a to tylko dlatego, że jest tak wysoka jakość. Jak sobie zmniejszymy teraz na jakość niską oraz włączymy oszczędzanie baterii, no to dużo dłużej nam wytrzyma. Także moi drodzy, zaatakujmy sobie kolejnego potwora też na A R-ze, tylko w innych ustawieniach. Gdzie on teraz się nam zrespi? O, proszę bardzo. I od razu, moi drodzy, widać, jest dużo lepsza płynność, nie ma tych spadków F P S-ów. Ja może włączę dźwięk.
Nie no, są spadki F P S. Niestety są spadki F P S, ten dźwięk wyłączę, bo on nie jest mi tu akurat potrzebny. Jeśli chodzi o granie na A R C, jest słabo. A jeśli chodzi o granie normalnie, bez A R C, czyli tak jak większość osób, czyli tak jak gramy po prostu na co dzień, bo ta A R K to myślę, że to jest tylko dodatek, no to się gra idealnie. Przejdźmy sobie jeszcze do Pokémon Go. Wczoraj zauważyłem, że tutaj bateria schodzi dużo wolniej niż na takim Wiedźminie, ale co się dziwić, ta gra jest dużo starsza, więc raczej potrzebuje mniejszych zasobów, y, energii, aby to wszystko dobrze działało. Zobaczmy sobie A R K, bo właśnie tutaj testujemy teraz A R K, więc jak to będzie tutaj wyglądać. No i tutaj powiem wam, moi drodzy, o kurczę, A R-ką to ja nie grałem bardzo dawno. I totalnie inaczej się gra niż normalnie. Nie mogę go trafić w ogóle, co jest? Ale tutaj od razu widać, że dużo lepiej, e, ten telefon sobie radzi z A R-ką, e, niż miało to miejsce w Wiedźminie. Ale bateria bardzo szybko i tak ucieka. Ale też bardzo możliwe, że przez to, że nagrywam, więc wyłączamy nagrywanie i idziemy testować dalej. Ja jestem i tak bardzo pod wrażeniem, że telefon ponad sześcioletni radzi sobie z takimi grami i to jeszcze w A R C, e, kiedy telefon z Androidem, ja tutaj nie hejtuję, tylko mówię tak jak jest, e, ponieważ sam kiedyś byłem użytkownikiem Androida, e, że telefony z Androidem, mając, nie wiem, dwa lata, trzy lata, niektóre nie potrafią odpalić właśnie nawet takiego Wiedźmina, ponieważ wyskakuje informacja, że taki Wiedźmin nie jest dostępny na ich urządzeniach, więc wielka szkoda. Znalazłem jeszcze wczoraj jedną nie do końca sprawną rzecz, czyli mikrofon z przedniej kamerki. Jak możecie zobaczyć i usłyszeć teraz, nagrywam z głównej, czyli tylnej kamerki i wszystko dobrze słychać, ponieważ jest mikrofon ten po prostu z dołu telefonu. A jak teraz przełączyłem na kamerkę selfie, czyli tą właśnie z przodu, no to możecie zobaczyć, że ten mikrofon, który jest gdzieś w tym miejscu, po prostu jest albo zatkany, albo coś się po prostu z nim stało, że nie działa poprawnie. Lecz co ciekawe, na Instagramie oraz na Snapchacie z przedniej kamerki jest wykorzystywany mikrofon ten, czyli ten główny z dołu i zobaczcie, wszystko tutaj działa. Lecz co ciekawe, na Instagramie oraz na Snapchacie z przedniej kamerki jest wykorzystywany mikrofon. Jak dla mnie w iPhone'ach jest spora wada, że po prostu nie można sobie przełączyć w ustawieniach, który mikrofon chcemy używać na stałe, a w Xie również mam ten sam problem, ponieważ od jakiejś połowy wakacji zepsuł mi się ten mikrofon, który mam tutaj u góry, który służy tylko i wyłącznie do przedniej kamerki oraz do wyszukiwania głosowego na klawiaturze. I ciekawa rzecz, którą zauważyłem, podczas grania w Wiedźmina bateria bardzo szybko spadała i teraz jak wyłączyłem tego Wiedźmina, jestem normalnie na pulpicie, mogę sobie coś tam robić, ale cały czas telefon jest włączony, ekran jest włączony na takiej średniej jasności I bateria nie spadła tak naprawdę przez ostatnie pięć minut nawet o jeden, o jeden procent. Także widać, że telefon jest już faktycznie stary, on cały czas płynnie chodzi, dobrze działa, no aczkolwiek y, procesor się poci, potrzebuje dużo energii, no i dlatego szybko bateria spada. Więc czy bym polecił ten telefon jako główny telefon dla siebie? Tak, ale tylko wtedy, jakby bateria była dobra. A ja będę go używał jako właśnie ten telefon dodatkowy, więc jestem z niego bardzo zadowolony, tym bardziej za kwotę, za jaką go kupiłem. Sprawdzałem również nawigację na Google Mapsie, wszystko chodzi płynnie, aczkolwiek ta bateria bardzo szybko wtedy spada, pół godziny, może troszeczkę więcej i telefon będzie trzeba ładować. Jak mamy jakąś dłuższą trasę, no to cały czas powinien być taki telefon podpięty pod gniazdo zapalniczki, aby się po prostu na środku drogi albo nawet na starcie drogi nie rozładował.
Odtwarzaj filmy w tle.
A na koniec piosenka Zygzak zrobiona.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, mam tłoki, złotą kietę, a mój piesek w Porsche. Porsche! dziewięć dziewięć jeden jeden! Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja, życie jak autostrada. Jadę szybko, szybko, szybko! Biorę pieprz, biorę sól, bo tutaj mamy szwedzki stół.
Pieniędzy jest dużo, siły mam dużo, moje zabawki za pięćset plus.
Ty taka ładna, ładny masz make-up,
ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę dżinsy, jak to mówi wujek.
Ale gwiazdeczka. Powtórzę jeszcze raz.
Okej.
Okej. Drugiego nie będzie.
O nie.
Powtórzę jeszcze raz.
Okej.
Drugiego nie będzie.
Tak jest.
Nie jem Nutelli, jem tylko Almetę. Nie robię pieniędzy, bo ja robię pęgel. Patrzę na zyski, nie. Ja patrzę złym ludziom na ręce. Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, mam tłoki, złotą kietę, a mój piesek w Porsche. dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja, życie jak autostrada. Jadę szybko, szybko, szybko. Co powiedziałabyś nagranie u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz fałdolce, a ja właśnie nimi się zajmuję głównie. La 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 la. La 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 la. Jestem Fritz. Czuję się jak król, jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul, nigdy nul, nigdy nul, nigdy nul, nie, nigdy nul, nie, nigdy nul. Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom. Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, mam tłoki, złotą kietę, a mój piesek w Porsche. dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja, życie jak autostrada. Jadę szybko, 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 bo mam mój własny style.
Okej.
Trafiam w każde gusta.
Aha. Jak na jakimś szczycie.
Mistrz Shaolin! Głowa nie jest pusta.
Okej.
Całkiem ładna jesteś,
naturalne usta.
Luz mam,
Zygzak, jak
mam jak zygzak, złoty tłok jak zygzak.
Jak jadę ulicą, to macham, gdy jedzie policja. Jak zygzak McQueen tutaj lecę, mam tłoki, złotą kietę, a mój piesek w Porsche. Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja, życie jak autostrada. Jadę szybko, szybko, szybko.
To ja jestem zygzak.
Aha.
Zygzak McQueen to ja. To ja jestem zygzak.
Okej.
Zygzak McQueen to ja.
O tak!
Pamiętajcie, by subskrybować kanał, zostawcie suba i łapę w górę. W dzisiejszym odcinku to na tyle. I pięćdziesięciu subskrybentów, którzy zasubskrybują mój kanał, pozdrowię na odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już jutro, może w kolejnym odcinku. Jak mi się wypadnie, pamiętajcie, drodzy widzowie. Zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę i oczywiście pozytywny komentarz. Żegnam was do